Dzień dobry, mam na imię Mateusz i witam na blogu stoły drewniane kropka p l. Dzisiaj chcielibyśmy Wam powiedzieć parę słów o konserwacji i renowacji. Na tym filmiku pokażemy samą konserwację, renowacji poświęcimy cały osobny film. Czym jest ta konserwacja? Tak żeby to dobrze zobrazować, trzeba sobie uświadomić, że stół olejowoskowany pokryty jest naturalnym materiałem. Te olejowoski dostępne na rynku to są w zdecydowanej większości olejowoski oparte na oleju lnianym, bo to jest taki olej, który ma taką dobrą cechę, że sam się utwardza. Produkt naturalny. Oczywiście tam są pewne dodatki do tego oleju, natomiast ponieważ jest to produkt naturalny nałożony na drewno, a przy codziennej eksploatacji stołu wycieranie, ścieranie, stawianie, przesuwanie, po prostu ten olej z czasem wycieramy. Więc tej powłoki, która chroni nam drewno, z czasem jest coraz mniej. No i żeby zapobiec uszkodzeniom drewna spowodowanym tym, że dojdziemy do, do, do surowego drewna, czego broń Boże nie polecam, jest właśnie konserwacja. Ta konserwacja polega na nałożeniu tej wierzchniej warstwy olejowosku, tej, której po prostu w czasie użytkowania starliśmy. Robimy to też po to, żeby pokazać, że jest to czynność prosta, którą można zrobić w domu, nie należy tego absolutnie obawiać. Prosta, szybka i łatwa, jeżeli wie się, jak to zrobić. Ja mam zestaw renowacyjny z firmy Miloni. Ten zestaw renowacyjny zawiera komplet a, niezbędnych składników do tego, żeby przeprowadzić zarówno konserwację, jak i renowację. E, pokażę, co w takim zestawie jest. Kartonik ładnie opakowany. W takim kartoniku mamy instrukcję dołączoną przez producenta, która jest podzielona na konserwację i renowację. My dzisiaj, tak jak powiedziałem, skupimy się na konserwacji. Jest instrukcja producenta olejowosku po to, żeby wiedzieć, jak właściwie ten preparat stosować. Są szmatki bawełniane. Szmatki bawełniane, czyste, białe i niekłaczące. Są kolejne papiery ścierne, które są przydatne przy renowacji. Jest klocuszek do szlifowania. Są dwie puszki oleju. Dlaczego dwie puszki? Jedno to jest ten wosk twardy olejny, który dzisiaj będziemy nakładać, czyli ta wierzchnia warstwa bezbarwna. Druga to jest wosk barwiący. Barwiący może też bezbarwny, natomiast to jest tak, że to jest ta pierwsza warstwa, która jest pod spodem tej warstwy wierzchniej. No i y, zamawiając zestaw renowacyjny, trzeba wiedzieć, jaki kolor stołu się ma, po to, żeby ewentualnie przy renowacji e, użyć odpowiedniego koloru tego barwiącego. Ja to chowam, bo tego używać nie będziemy. Klocek, szmatki bawełniane, olej.
Więc do naszej konserwacji potrzebujemy następujące rzeczy. Potrzebujemy najdrobniejszy z zestawu papier ścierny. To jest taki papier ścierny na gąbce, później go pokażemy w przybliżeniu. Granulacja pięćset, bardzo drobniutki, ale o to chodzi. Potrzebujemy klocuszek, który nam ułatwi szlifowanie. Zawsze lepsza kontrola nad papierem. Potrzebne nam będą szmatki, którymi naniesiemy olej i zetrzemy. No i rękawiczki. Zanim przystąpimy do tego olejowania, tak jak jest napisane w instrukcji, dobrze jest stół wytrzeć porządnie wilgotną szmatką. Jeżeli jest bardzo brudny, to wilgotną szmatką z odrobiną szarego mydła, a nie zaszkodzi. Wytrzeć tą wilgotną szmatką, a następnie wytrzeć do sucha. Dlaczego? Im mniej brudu, tym łatwiej nam się będzie szlifować, bo jeżeli zostawimy stół brudny po prostu, to on nam ten drobny papier szybko zaklei i ten papier nam nie posłuży, a to nie o to chodzi. My mamy stół czysty, dzisiaj już nie będziemy pokazywać, jak się stół wyciera, bo to generalnie myślę jest czynność prosta. Stół mamy czysty, wytarty, suchy. Co powinniśmy robić i w jakiej kolejności? Delikatne polerowanie. I tu uwaga, ponieważ my chcemy to tak naprawdę tylko przepolerować, nie przyciskamy tego zbyt mocno. Nakładamy sobie klocek na papier, zawijamy go delikatnie, tak trzymając. Można ewentualnie lekko płaską dłonią, ale najwygodniej jest w ten sposób. Zawsze szlifowanie drewna robimy wzdłuż słojów, czyli tak jak drewno rosło. Dlaczego? Drewno, produkt naturalny, jak sama nazwa wskazuje, ma włókna, tak? Jeżeli będziemy to robić w poprzek, mogą być później widoczne rysy. Nie chcemy mieć rys. Szczególnie ważne jest to przy olejach barwiących, bo olej ma tą cechę, że najmocniej barwi w porach drewna. Jeżeli my zrobimy sztuczne pory papierem ściernym w poprzek, no to nie będzie to naturalnie wyglądało. Stąd trzeba się stosować do tej zasady, że co byśmy nie szlifowali na stole, zawsze robimy to wzdłuż słojów drewna. No i ja w tej chwili chcę pokazać, jak się to robi, jak to działa. Proszę bardzo. Taki białawy lekko. Na papierze mamy biały proszek, to dobrze. Tak to ma wyglądać. I całość powierzchni wzdłuż słojów delikatnie polerujemy. Dobrze jest od czasu do czasu ten papier otrzepać z pyłu. Będzie lepiej zbierał. Możemy też papier na klocku obrócić. Wykorzystamy wtedy tą powierzchnię, która jeszcze nie pracowała z papieru.
Dobrze, na koniec całość przelecieć tak jednym razem w tą i z powrotem. Zawsze wyrównamy ewentualne niedociągnięcia. Raz przy razie. Zwracamy uwagę, żeby nie robić tego po łuku, tylko po prostu. Tak jak widać, stół pokrył nam się białym osadem. Czystą białą szmatką wycieramy nasz stół po polerowaniu. Może być lekko wilgotna, tylko wówczas upewnijmy się, że przed nakładaniem oleju stół jest suchy. Ja to zrobię suchą szmatką. A olej, olejowosk jest antystatyczny, więc to się będzie łatwo ścierało. Proszę zobaczyć, jak to ścieramy. To to, co było białe, nam ładnie schodzi. Możemy ten pył zrzucić na dół. Pył po prostu albo zrzucimy ze stołu, albo wejdzie nam w szmatkę. Stół mamy przygotowany do tego, żeby położyć a, wosk twardy olejny na wierzch. Jeżeli stół mamy dobrze przygotowany, czyli już wypolerowany, wyczyszczony, wytarty, możemy przystąpić do nakładania olejowosku twardego. To jest też bardzo prosta czynność. Mamy nasz olejowosk, mamy rękawiczki i mamy bawełnianą szmatkę. Pierwsze co, należy to możliwie dobrze pomieszać. Należy to dobrze wymieszać, żeby ta powłoka później po nałożeniu była równa. Puszka jest hermetycznie zamknięta, więc mm, można ją spokojnie długo dosyć przechowywać. Otwieramy, uwaga, bo można się czasami pochlapać. W środku mamy olejowosk. Ten jest koloru no, takiego lekko olejnego. Jak my to robimy? Są dwie metody. Jedna taka, że wylewamy to sobie na szmatkę i tą szmatką wycieramy stół. Druga ta, taka, że wylewamy to na stół. Ja preferuję wylewanie na szmatkę z tego powodu, że mamy nad tym większą kontrolę. Jak wylejemy na stół i ja z jakiegoś powodu później to będziemy ścierać, nie wiem, zadzwoni ważny telefon, e, e, zostawimy to na dłużej, no to musimy to potem mocniej, że tak powiem, nad tym pracować, żeby to rozsmarować. Jak to należy robić? Również wzdłuż słojów drewna, tą mokrą szmatką, po prostu delikatnie wcierając, nakładamy. Jeżeli czujemy, że opór przy nakładaniu na stół nam a, maleje i nam się szmatka ślizga, to znaczy, że trochę mało. My mamy zupełnie suchą szmatkę, jak ona troszkę tym olejem nasiąknie, to, e, to będzie, to będzie trochę inaczej. Natomiast jak jest zupełnie sucha, to najpierw sama szmatka musi się napić oleju. No ale nakładamy to sobie spokojnie na stół.
Na całą powierzchnię, równo. Nie musimy się tu specjalnie spieszyć. O, już tłumaczę dlaczego. My i tak po takim nałożeniu tego olejowosku powinniśmy mu chwilę dać, żeby popracował na tym blacie. Chwilę to znaczy dziesięć do piętnastu minut. Nie za długo, bo następną czynnością po tej, której robię obecnie, czyli po nałożeniu szmatką tego olejowosku, jest przetarcie tego na sucho. Chodzi o to, żeby zebrać nadmiar tego, co nie weszło nam w pory drewna i co jakby już nie, nie spenetrowało nam powierzchni drewnianej. Więc jeżeli zrobimy tak, że my nałożymy nasz olejowosk i zostawimy go na dłużej, to później to ścieranie będzie dla nas trudniejsze, a warto to zrobić, uzyskamy po prostu lepszą powierzchnię, nie będzie przegrubień powłoki, będzie to zrobione właściwie. Jeżeli teraz widzimy po naszym nakładaniu takie smugi po szmatce, to dobrze, ma być. Może nie mają być za duże. Tak jak pokazuję, a samo olejowanie też robimy wzdłuż słojów. Nanieśliśmy sobie olejowosk. Warto sobie zobaczyć pod światło jak równo. Poprawić te miejsca, gdzie nie zarówno. Stół mamy wyolejowany. Jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Wszystkie szmatki bawełniane, nasączone olejowoskiem, mogą ulec samozapłonowi. Taka jest po prostu ich specyfika, że w połączeniu z bawełną mogą się zapalić. Dlatego nigdy takiej szmatki bezpośrednio do śmietnika nie wrzucamy. Są dwie metody, proste. Albo moczymy to później w wodzie po olejowaniu. Normalnie pod kranem wsadzamy to pod wodę i wtedy możemy to wyrzucić. Lub po prostu jeżeli mamy gdzie spalić. Bawełna jest produktem naturalnym, olej też. Można to w ten sposób zutylizować. Natomiast nie wyrzucać do śmietnika, żeby nam się nie okazało przypadkiem, że nam się z tego śmietnika zacznie dymić, nie daj Boże. Po naniesieniu naszego olejowosku i po odczekaniu pięciu, dziesięciu, piętnastu minut, to zależy od temperatury, wilgotności powietrza i tego, jak grubo to nanieśliśmy. Jeżeli widzimy, że przestaje się ten nasz stół błyszczeć, krótko mówiąc, ten olejowosk zaczyna wysychać, to najwyższy czas, żeby wziąć suchą szmatkę i wytrzeć po prostu całą powierzchnię do sucha, również wzdłuż słojów drewna. Tak naprawdę powinniśmy czuć, że nasz stół jest lekko szorstki, w takim sensie nie szorstki, a może o klejący, tego słowa bym użył. I wycieramy nasz stół do sucha, cały. I kończąc nasze wycieranie, sprawdzamy, czy zrobiliśmy to równo.
Światło wszystko fajnie widać. W razie gdyby gdzieś brakowało albo mamy takie wrażenie, że brakuje, zawsze można tą szmatkę mokrą od olejowosku wziąć, nałożyć raz jeszcze, wytrzeć. Ważne, żeby wzdłuż słojów i później do równego. I w zasadzie nasz proces konserwacji prawie dobiegł końca. Prawie dobiegł końca, dlatego że no, teraz trzeba poczekać około dwunastu godzin, aż to wyschnie. Przez ten czas nie stawiamy nic na stole, broń Boże, nie wycieramy, nie, e, staramy się go nie użytkować w ogóle. Jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że mm, po nałożeniu jednej warstwy warto to zrobić jeszcze raz. Dlaczego? Na dłużej nam po prostu wystarczy tej powłoki, którą ścieramy. A rzadziej będziemy musieli do tej czynności przystępować. Zrobimy to po prostu solidniej. Nakładając jednorazowo, nie da się tego po prostu nałożyć za dużo, tym bardziej, że później to ścieramy dla fajnego efektu. Czyli powtarzamy wszystkie operacje już bez polerowania, a po prostu nanosimy olejowosk, chwilkę czekamy, ścieramy i jeszcze raz czekamy, aż wyschnie. Jeżeli chcemy, żeby stół był super gładki po wyschnięciu tym już finalnym, możemy znowu wziąć kawałek naszego papieru bardzo drobnego pięćset i delikatnie całą powierzchnię przepolerować. Jak przepolerujemy tą powierzchnię, znowu będziemy widzieć na ręce biały proszek. Ścieramy to wilgotną szmatką, stół jest gotowy. Jeśli chodzi o konserwację, to tyle. Czynności proste. Myślę, że nie powinno być problemu z wykonaniem ich samodzielnie. Zawsze można się posłużyć filmikiem raz jeszcze, żeby sobie odświeżyć te informacje. Ja zapraszam na kolejne wpisy na blogu stoły drewniane kropka p l. Będziemy pokazywać więcej ciekawych rzeczy związanych ze stołami, z konserwacją drewna. Zapraszam.